Jak ważne w żywieniu bydła mlecznego są komponenty z kukurydzy? Panie Dawidzie, w jakiej postaci stosować kukurydzę i jakie są różnice w tych produktach?
Stosować zarówno w postaci suchej, jak i kiszonej. W obu postaciach ta pasza jest świetnym rozwiązaniem w żywieniu zwierząt. Jednak jakbym osobiście miał wybierać między suchą a kiszoną, to z pewnością wybrałbym kukurydzę w postaci kiszonego ziarna kukurydzy, ponieważ może z powodzeniem zastąpić inne zboża, a przy tym jest bezpieczniejsza dla mikroorganizmów bytujących w żwaczu. Do tego kiszone gniecione ziarno kukurydzy można skarmiać w większej ilości, gdyż technologia ta umożliwia wolniejszy jej rozkład w żwaczu. Tym samym jest bezpieczniejsza i nie zakwasza żwacza w takim stopniu jak zboża. Suche ziarno kukurydzy świetnie nadaje się też na mieszanie premii do robotów paszowych czy stacji paszowych oraz do skarmiania najmłodszym cielętom z jeszcze nierozwiniętym żwaczem.
Kiedy najlepiej stosować pasze energetyczne?
Z reguły pasze energetyczne skarmiane są w początkowym okresie laktacji, do około 120 dnia po porodzie. W tym okresie jest większy udział pasz treściwych w dawce, co powoduje szybszy pasaż paszy przez przewód pokarmowy, a więc gdy w dawce będzie większa ilość suchego ziarna kukurydzy, to z pewnością duża jej część przedostanie się do jelita grubego, a następnie na płytę gnojową. Są to straty energii oraz pieniędzy. Mało tego, trzeba też pamiętać o tym, że nadmiar skrobi w jelicie cienkim powoduje zanikanie kosmków jelitowych, przez co powierzchnia wchłaniania w jelicie cienkim maleje.
Czy może nam Pan powiedzieć, gdzie rozkładają się te produkty?
Oczywiście. Dla przykładu 1 kg suchej kukurydzy zawiera około 600 g skrobi, z czego 70% rozkłada się w żwaczu, a 30% skrobi dostępna jest w jelicie. Na przykład w 1 kg kiszonej kukurydzy znajduje się 600 g skrobi, z czego 82% rozkłada się w żwaczu, a około 108 g przechodzi do jelita. Jeżeli chodzi o zboża, to w przypadku jęczmienia 1 kg zawiera 520 g skrobi, z czego aż 90% rozkłada się w żwaczu, a tylko 10% przechodzi do jelita.
Marto, wiemy, że wiele osób przygotowuje kiszonki i ziarno kukurydzy we własnym zakresie. Ale na rynku są również komponenty Corn Energy. Dlaczego warto je wybrać?
Komponenty paszowe Corn Energy dają nam pewność, że zostały przygotowane w kontrolowanym procesie pod reżimem technologicznym. A co za tym idzie, otrzymujemy produkt dobrej jakości. Poza tym łatwa dostępność i wygoda korzystania jest zdecydowanym plusem tego rozwiązania.
A jakie produkty Corn Energy możemy dostać na rynku?
Wśród produktów Corn Energy znajdziemy kiszone gniecione ziarno kukurydzy, całe suche ziarno kukurydzy, mielone i gniecione ziarno kukurydzy, sieczkę z kukurydzy oraz kiszone gniecione ziarno kukurydzy z kiszoną śrutą rzepakową w proporcji 70 do 30%.
A który z tych produktów najchętniej wybierany jest przez rolników?
Zdecydowanie bestsellerem jest kiszone gniecione ziarno kukurydzy. I tak jak wspomniał pan Dawid, jest to najlepiej wykorzystywane źródło energii, bo w znacznym stopniu rozkłada się w jelicie.
Dziękuję, panie Dawidzie. Dziękuję, Marto.
Dziękuję.
Przejdźmy teraz do kolejnej grupy produktowej Top Energy.